Praca w RE wreszcie ruszyło, tak Hanna Gronkiewicz Waltz podsumowała rok rządów w stolicy. Pani prezydent wylicza sukcesy, opozycja wytyka błędy.
Niewiele się zmieniło. Ja jako taki przeciętny, zwykły warszawiak po prostu nie widzę wiele zmian.
Tamte rządy zostawiły bardzo dużo rozgrzebanych inwestycji, a póki co pani Gronkiewicz-Waltz próbuje jakoś to kończyć.
Dla prezydent kluczową sprawą było uchwalenie budżetu, rekordowego.
Rozstrzygnięty przetarg na projekt techniczny obu mostów w lutym, w marcu, czyli już wkrótce będziemy ogłaszali przetarg na już wykonanie obu mostów.
Mają być też przetargi na centralny odcinek drugiej linii metra i remont stadionu Legii. Inwestycje mają być największym sukcesem władz miasta. Mają być, ale nie są, twierdzi opozycja.
Ani wspólny bilet miejski, ani szybki tramwaj na Tarchomin, ani dokończenie pierwszej linii metra, ani rozpoczęcie budowy drugiej linii, ani stadion Legii, ani stadion Polonii.
Wydawało mi się wówczas, że dość ostrożnie planuję, tylko mniej więcej 5-6%, a jednak się okazało, że to jest trudniejsze.
Mowa o planach miejscowych dla miasta. Pani prezydent rok temu obiecała wzrost o 5% do 20%. Jest nieco ponad 17%.
Były pomysły, które były chybione, po naszych interwencjach potrafiły się wycofać. I to jest ten plus jej rządów.
Ratusz podkreśla także, że przez rok znacznie wzrósł poziom bezpieczeństwa.